Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mikkser. E, znajdujemy się dzisiaj tutaj na takim ładnym placu w Częstochowie, gdzie mamy trochę cienia, ponieważ jest mega, mega gorąco. Ciągnąłem właśnie kurtkę i nagrywamy dla was Q and A z pytań, które zadawaliście mi na Instagramie, a także na YouTubie w karcie społeczności. Zanim przejdziemy jeszcze do Q and A, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zostawcie tutaj jakieś komentarze też z pytaniami do Kasi, ponieważ kolejne Q and A nagramy właśnie z Kasią. No i zasubskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. No i my przejdziemy do dzisiejszego Q and A. Pierwsze pytanie od MotoDave. Pierwsze pytania będą na YouTubie. Czy opłaca się robić prawo jazdy na mniejsze pojemności typu pięćdziesiąt? No wiesz, jeżeli jeździsz, jeżeli chcesz jeździć taką pięćdziesiątką gdzieś po drogach, masz te czternaście lat ukończone, no to myślę, że jak najbardziej się opłaca, nawet powinieneś zrobić, żeby jeździć legalnie, nie mieć żadnego przypału i tak dalej. No chyba że gdzieś tam masz, nie wiem, piętnaście lat, zaraz będziesz miał szesnaście, to lepiej już poczekać chwilkę, zrobić sobie prawo jazdy kategorii A jeden, które pozwoli ci na jazdę motocyklami do pojemności sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Jaki był twój największy przypał na moto z policją? Też pytanie od MotoDave. Mój największy przypał z policją. <laughs> Wiesz jaki, Bartek?
Wiem.
Jaki?
Ten z B M ką?
No, przekroczenie prędkości po prostu. <laughs> Nie no, główny grzech e, po, e, kierowców na drogach chyba, przekroczenie prędkości. To był mój największy przypał. Samanta pyta, czy twoja rodzina zaakceptowała twoją pasję w sensie, czy nie mają nic przeciwko, że jeździsz na motocyklach, czy jednak woleliby, żebyś nie jeździł wcale? Pozdrawiam dla ciebie i Kasi. Dzięki, pozdrawiam cię również. E, rodzice. No rodzice na pewno wolelibym, żebym nie jeździł, ale myślę, że staram się jeździć ostrożnie i, i, i też to widzą. Kacper Musiałowski pyta, co myślisz o jeździe bez prawa jazdy, znając przepisy i czy będziesz na zlocie drogowych poetów? No myślę, że jak już ktoś zna przepisy, to po prostu lepiej iść na to prawo jazdy i je zdać, jeździć bez przypału, no bo w razie jakiejkolwiek kolizji, wypadku czy coś możemy, możemy sobie nieźle narobić. No i to tyle, co myślę. Aha, y, czy będę na zlocie drogowych poetów? Y, z kolegą Briankiem, chodź tu kolego.
Siema!
<laughs> Zamierzamy się wybrać samochodem na ten zlot, także możecie nas gdzieś tam wypatrywać.
Ej, ja też jadę?
W tych koszuleczkach.
A ja nie wiem, czy jadę.
No.
Ja chyba nie jadę.
To się okaże.
A zobaczymy, czy cię zabierzemy. <laughs> Natalia to ja pyta, jak narodziła się u ciebie pasja do motocykli? Pasja do motocykli jak się narodziła? <laughs> Od początku gdzieś tam u mnie była, to już właściwie nawet odpowiadałem w poprzednim Q and A. Od początku gdzieś tam była, odkąd się urodziłem, zawsze pamiętam, że gdzieś tam bawiłem się na jakiejś motorynce, później po komunii za moje komunijne pieniążki kupiłem sobie skutera, później kolejnego skutera. W końcu Kupiłem N S R-kę, Giggsa, kolejnego Giggsa, no i tak jakoś cały czas jakiś motocykl mam. Bez motocykla nie zostaję. <laughs> Moto Dawid pyta, na czym zaczynałeś jeździć? Zaczynałem jeździć na oto takim legendarnym sprzęcie, jakim jest Romet Pony, czyli popularnie zwana motorynka. W kolorze czerwonym, bo szybki. <laughs>
Patrz, tu jedzie.
Co sądzisz o Zipp Pro R S sto dwadzieścia pięć? Jest taki Zipp Pro R S sto dwadzieścia pięć?
Googluj.
Zipp Pro wiem, że jest, ale żeby R S? No sprawdzimy zaraz.
Bartek, komentarz jest?
Co?
Jest, nie ma?
Się, nie wiem, nie mam pojęcia.
Okej.
Ty, faktycznie jest taki Zipp Pro R S sto dwadzieścia pięć. Dawaj kamerzysta, chodź tu z kamerą.
Idę.
No kurde, ale to bardziej taka, mi się wydaje, że pozycja.
No, coś takiego.
No jest, potwierdzam.
No kurde. Nawet bym się nie spodziewał, że jest Zipp Pro R S sto dwadzieścia pięć, ale ogólnie nie lubię Chińczyków. Choć sam miałem skuter e, chiński, ogólnie nie narzekam na niego, bo sprawował się dobrze, ale jakoś Chińczyków nie, nie lubię. Sama jakość wykonania jest słaba. Nie mam zdania.
Japonia lepsza.
Dokładnie.
A to te same małe rączki składają. <laughs>
Ale zależy z jakich materiałów.
No, to prawda.
Kiedy była moja pierwsza gleba? Mm, jak jeździłem swoim pierwszym skuterem, to chyba wtedy pierwszy raz się jakoś wywaliłem. Gleba była na trawie i tych gleb było dużo. <laughs> No. Nie, no nie, nie miałem chyba jakichś takich poważniejszych gleb. Na każdym motocyklu ogólnie chyba zaliczyłem jakąś glebę. Nawet już na tym. Zresztą filmik był, także możecie zobaczyć tutaj gdzieś link w karcie dam wam. Nie, czekaj, to z tej, z tej, z tej strony w karcie będzie link.
Tu będzie.
Dokładnie. E, skąd nazwa Mikkser? Tak po prostu się zawsze nazywałem w grach i tak zostało.
Bo nie Blender.
Ej, mogłeś się nazwać Blender.
Nie, wolałem Mikkser. <laughs>
<laughs>
Mieszkasz na wsi czy w mieście? E, mieszkam na wsi. E, R V G B U R L cztery pyta.
Jezus, jaki dni.
<laughs> Jaką sto dwadzieścia pięć polecisz, Aprilia R S cztery czy Honda N S R? Co byś polecił, kolega Brajanek?
Aprilla.
Honda N S R! Nie no, to wszystko zależy od waszych potrzeb, od waszych wymagań. N S R będzie na pewno motocyklem mocniejszym, motocyklem, który też będzie więcej palił. Tak gdzieś, nie wiem, pięć sześć litrów w spalaniu na setkę, plus do tego olej, który trzeba dolewać, bo to jest dwusuw.
R S K będzie na pewno jakaś e, trochę ekonomiczniejsza, będzie paliła, nie wiem, myślę około trzech litrów na sto kilometrów, ale będzie to też motocykl połowę słabszy. No tak, no to już jest motocykl świeższy, Aprilia jest motocyklem świeższym, będzie na pewno ładniejsza. N S R K już no ma troszkę przestarzały wygląd, no ale będzie mocniejsza, no coś za coś. Także to już musicie sami zdecydować, najlepiej porównać, przejechać się tym i tym, jeżeli macie gdzieś okazję i sprawdzić. Rafał Kunicki pyta, jak namówić dziewczynę na jazdę na moto? Mm, nie wiem, nie sprzeciwiała się po prostu. <laughs>
Grzeczna Kasia. <laughs>
Dokładnie. Możecie napisać, pozdrawiamy Kasię. <laughs> Co myślisz o skuterach? Właśnie nagrywałem odcinek o skuterach jadąc tutaj, e, także jeżeli on już jest na YouTubie, to pojawi się tutaj w karcie społeczności. Czy w przyszłości planujesz kupić mocniejszy moto? Mm, w przyszłości planowałbym jeszcze kupić jakiegoś Nakeda, ponieważ e, G S X R mi wystarcza, ja nie wykorzystuję pełnej mocy tego motocykla, jeżdżę dosyć powoli. Jak na to, że posiadam sportową sześćset i tyle. Lecimy dalej. Beata, Beata, odpowiem na twoje dwa ostatnie pytania. Ile miałeś motorów w życiu? No to miałem tak, motorynkę, dwa skutery, N S R-kę i dwa G S X R, czyli sześć motocykli łącznie. I ostatnie, czy kiedyś zepsuł ci się motor? No pewnie, często mi się zdarzało, że coś się tam zadziało. N S R-kę zatarłem w Kleszczowie kiedyś, będąc na popularnym miejscu zwanym Żłobnica. A jakieś tam drobne awarie zawsze się zdarzały czasami. I tyle. Kamilek sześć zero zero pyta, czy będzie kiedyś odcinek z jazdy w górach motocyklem? No jeżeli kiedyś się wybiorę w jakieś góry, to na pewno.
Ja może pokażę, co Bartek robi. Mam rozumieć, że trenujesz.
Mhm.
Okej, dobrze ci to idzie.
Endurocross pyta, ile twój motor ma koni mechanicznych? Ten G S X R ma około między sto dwadzieścia pięć a sto trzydzieści koni mechanicznych. Bonia K R K. Chciałbyś, by twoja dziewczyna dzieliła z tobą pasję? Hmm? Nie wiem. <laughs> Niech spełnia się w swoich pasjach.
To było wymowne.
<laughs> No, nie mam nic przeciwko, ale nie wymagam tego. <laughs> No, ja mam, ja mam parę pytanek. Ile masz lat? Mam, w tym roku będę miał dwadzieścia jeden lat w listopadzie, czwartego listopada. Czy będziesz kiedyś na Bałtyk Adriatyk? No czasami tam jestem, nawet może dzisiaj pojedziemy po udanych nagrywkach. <laughs> Team e, Zebo kropka P L e, hashtag słodko e, pyta, jeździłeś kiedyś na kładach? Tak, jeździłem. Zdarzało mi się, podoba mi się, kiedyś z chęcią bym sobie też kupił kłada. Hizonek kropka P L pyta, czy osiągnąłem już magiczny próg dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę?
Nie osiągnąłem i nie zamierzam osiągać. Wafel pyta, co cię zmotywowało, żeby założyć kanał? Kanał założyłem przypadkowo gdzieś, podobało mi się po prostu kręcenie telefonem. Jak gdzieś się tam wyjechałem skuterem ze znajomym, czy coś, montaż mi się pod, zaczął podoba-, zaczynał podobać, a właściwie jeszcze wcześniej montowałem pod różną muzykę memy w internecie z motocyklami, które znalazłem. Później zaczynałem nagrywać swoją jazdę z telefonem. Kupiłem w końcu pierwszą kamerkę, później pierwszą GoPro, no i tak jakoś zostało, że montuję dalej. Maskuś pyta, będzie kiedyś enduro? E, tak, właśnie niedawno byłem na enduro i mam nadzieję, że ten filmik z enduro już jest tutaj dostępny w karcie, kiedy wy to oglądacie.
Może ile oni muszą obejrzeć? Już trzy czy cztery filmy.
Teraz przejdziemy sobie do pytań z Instagrama, ale zanim przejdziemy, jeszcze pytanie, którego o dziwo nikt mi nie zadał, a bardzo często dostaję je pod jakimiś filmami. Czy jestem z ekipy od Friza?
Serio?
No serio, mam tego mega, mega dużo często. Nie, jestem mikser, ale nie jestem mikser z ekipy od Friza. Jestem M I K K S R, tam jest mikser. <laughs> Ale pozdrawiam bardzo serdecznie miksera z ekipy Friza, możecie mu tym filmikiem spamować. <laughs> Może razem nagramy. Nauczę go jeździć na motorze. Znaczy już go Friz chyba uczył. Nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Ale na ścigaczu na pewno jeszcze nie jeździł. E, dobra, teraz przejdziemy sobie do pytań z Instagrama.
Bartek, przejmujesz?
Tak. Pierwsze pytanie z Instagrama.
No.
<laughs> Czy kolega Brajanek jest fajny?
<laughs> Może ja odpowiem, nie. Jest.
Ej, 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 tobie się chyba coś pomyliło. Gościu, scho- schodź z mojego motoru. To...
Motocykla.
Mojego motoru, to...
Motocykla.
To kurde moje pytania, to moje Q and A, to moje Q, to moje Q and A, to moje Q and A, to moje, moje, moje Q and A.
Motu... Mo, motor masz tu. Tu masz motor. No. Twoje? Twoje? To se weź.
Wezmę sobie.
No i.
Ale że już mam mówić?
Tak.
Przechodzimy sobie teraz do pytań z Instagrama i korzystając z tej okazji możecie tam wpaść, zostawić followa.
Klik.
Macie teraz tak, to jest ten czas, jak jeszcze nie zajarzyliście, to jest ten czas, żeby yy, wbić tam i zostawić follow.
No i to daj im trochę więcej czasu.
No, jak już zostawiliście, to możemy kontynuować. <laughs> Yy, Natalia yy, Cholewa pyta, kto z was jest młodszy? Ty czy Bartek? Te, Bartek! No. Młodszy jesteś?
Ja?
No.
No jak ja dopiero do gimnazjum, mordo, idę.
Czemu ty R sześć jeździsz?
A po co komu prawo jazdy?
Nie no, ogólnie Bartek jest młodszy o rok, niecały rok.
Jesteś po prostu mało latem, wiesz?
Nie odzywaj się.
Okej.
Patryk z trzydzieści siedem pyta, e, czy zamierzasz kupić tysiąc C C? tysiąc? tysiąc
C? Takie buty chyba.
C C. Czy zamierzam kupić tysiąc C C, e, czyli litra? Ogólnie nie, na chwilę obecną nie zamierzam, ale nie wiem, co przyszłość pokaże. G X i tak mi wystarcza. I kolejne pytanie od Patryk trzydzieści siedem, czyli w ogóle mojego moderatora, także e, pozdrawiam bardzo serdecznie. E, czy mam samochód? Nie mam samochodu, wszystkie swoje oszczędności wydałem na. Madalek dwadzieścia trzy pyta, gdzie na urlop? Mm. Pomysłów jest dużo, ale mniej czasu. <laughs> Zobaczymy, co się uda. Polskie morze, ewentualnie gdzieś za granicę też planujemy. I planujemy też tam pojechać, ponagrywać coś. Także bądźcie czujni i subskrybujcie kanał.
Okay. Ej, bo ja bym pojechał do Dubaju.
Też bym pojechał.
Może jak się uda, to będzie jeszcze dobry jeden fajny film. Ale to będzie niespodzianka.
Kiedy? Nie dzisiaj już.
Nie, dzisiaj nie, ale...
Pranków starczy.
Ale wiesz, o co chodzi.
Ej, to ja nie wiem, o co chodzi.
Jak się uda i dobrze wszystko pójdzie, to będzie fajna niespodzianka na kanale.
A, A no jak się uda.
Z wypadu.
Czemu ja o niczym nie wiem?
<laughs> Bo ty tylko nagrywasz. <laughs>
O, o, o ty chamie. Już nie nagrywam, elo.
Wracaj, Robert, pobierz się.
<laughs> Okej. Jestem.
Dominisia pyta, czy będzie więcej odcinków? Teraz planujemy dodawać e, dwa odcinki, co, <laughs> dwa odcinki, co dwa dni jakiś odcinek, e, ponieważ Robert, czyli kamerzysta, obróć na siebie kamerę.
E, e, chwilę. Bartuś, e, t, t, cześć.
Tak, właśnie ten pan, co nagrywa, pomaga mi. O. Ten pan, co nagrywa, właśnie pomaga mi też montować filmy, także y, jest plan, żeby było tego więcej. Maczeta dwadzieścia siedem pyta, jaki największy mandat dostałem. Mój największy mandat to czterysta złotych i osiem punktów karnych? Chyba tak. I to był jeden taki mandat. Miałem chyba ogólnie dwa mandaty w życiu. No. F R V S H dwieście szesnaście pyta, zawsze nosisz wlepy? Nie, bardzo często ich zapominam, ale dzisiaj akurat mam przy sobie. Patryk z trzydzieści siedem po raz kolejny pyta, czy robiłeś prawko na pięćdziesiątkę? E, tak, robiłem prawo jazdy kategorii A M. E, I kolejne pytanie od e, Patryka, na jaki zawód poszedłeś? E, do technikum poszedłem na e, zawód technik informatyk. A Korba pyta, e, czy zrobię film o schodzeniu na kolanko? No,
<laughs>
Lepiej nie.
Zakończmy na tym.
Mam fajny filmik o schodzeniu na kolanko. <laughs> Teraz możecie go zobaczyć.
No myślę, że teraz pozycję masz w porządku. O. Tak. O, stary! O. Poradzę sobie. Silny chłopak jestem.
Bardzo?
Essa. Tragedii nie ma. Chyba. <laughs>
Pośmiejmy się.
No, nie no, odnośnie schodzenia na kolanko, yy, coś tam potrafię, ale, ale nie wiem, czy jestem kompetentną osobą, żeby o tym mówić, ponieważ yy, myślę, że jest dużo osób, które potrafią to zrobić bardziej profesjonalnie, wytłumaczyć yy, co i jak, dlaczego, ale zawsze możemy pomyśleć o tym, żeby taką osobę wziąć na odcinek i z nią coś nagrać. Także napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żeby coś takiego.
Ej, to ja tylko pokażę twoje slidery może, co? No nawet zrobiłem zbliżenie. Takie trochę obdarte, nie?
Wiesz, no Boscha w domu wziąłem i trochę przyciorałem.
Ale ty górną część trochę pilnikiem zapomniałeś.
No wiem, no kurde.
No, wy,
Dobra.
Nikt nie zauważy.
wyda, wy, wydało się.
Nikt nie zauważy. E, Tomasz D G pyta, czy będę się uczył jazdy na kole? Na rowerze będę się uczył jazdy na kole, właściwie trochę umiem, ale jeszcze bym się pouczył. I z chęcią bym się nauczył jazdy na kole, ale kiedyś, yy, kiedyś, kiedyś. Yy, jakbym sobie kupił jakiegoś pitbike'a albo yy, ewentualnie może crossa, chociaż do crossa mnie jakoś nie ciągnie, ale wtedy może bym się nauczył jeździć na kole. Na ulicy zdecydowanie nie. Patryczek, czyli mój drugi moderator, pyta, czemu nie latasz na koło? Koło, koło, kole. <laughs> Odcinki byłyby dużo lepsze. Pomyśl, ile subów dojdzie. No nie, nie latam na kole, nie podoba mi się pomysł latania na kole po drodze i tak dalej.
Nie we wszystkim.
Ogólnie jestem osobą, która dosyć stara się ostrożnie jeździć, że tak powiem.
Ej, zauważyłem, że ty masz samych Patryków, moderatorów.
No.
Ja to ostatnio nie ogarnąłem, który to <laughs> który.
Ej, ja też nie wiem, który to który.
Dobra. Piotr dziewięć dziewięć jeden pyta, jakie wady po paru miesiącach użytkowania widzisz w K osiem sześćset? Jakie wady? Dokładnie te same wady co w K sześć sześćset, czyli lusterka, w których praktycznie nic nie widać.
Nie, no to jest chyba jedyna wada, yy, która mi przeszkadza w tym motocyklu. Poza tym jeździ mi się nim dobrze i na chwilę obecną nie widzę żadnych innych wad. Także to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, pięćset łapek w górę i nagrywamy Q and A z Kasią. Eee, subskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!